Była piłkarką, to pewnie grałabym w siatkówkę. U innych ludzi najbardziej doceniam szczerość. W wolnym czasie czytam książki. Moją ulubioną książką jest Kłamca Jakuba Ćwieka. Moim ulubionym filmem jest Avengers. Piosenka, która zawsze poprawia mi humor, to trzeci opening Haikyuu. Ulubiona drużyna kobieca? Medyk Konin, a męska jest GKS Jastrzębie. Moje trzy zalety: jestem szczera, pomocna i chyba trochę miła. Mój piłkarski idol i idolka to Ewelina Kameczek i Carles Puyol. Moje największe marzenie? Chyba chciałabym być zauważona jako środkowy obrońca. Ulubiona kuchnia? Kuchnia chińska, zazwyczaj makaron z kurczakiem i sosami.